Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. Like a starship speeding into the night. You and I get lost in the infinite light. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite.
Aro 214, jest dzisiaj ze mną Filip i Kuba.
Siema.
<laughs> Siema.
No i słuchajcie, dzisiaj będziemy eksplorować oto ten opuszczony budynek. To jest opuszczony hotel Biały Dom na Rogoźniku. I będziemy eksplorować te piwnice. Do końca będziemy eksplorować tak jak z kumplem, z kuzynem.
Tak jest, no.
Tam wejdziemy sobie zobaczyć do tych drzwi, które są. Jak widzicie, jak to tutaj kurde wygląda, to jest już porozpierdzielane. No i owszem, słuchajcie, bez zbędnego przedłużania zapraszam na film.
To my idziemy. Dla gości.
Idziemy sobie tutaj zobaczyć. Dla gości, no ale to my pójdziemy sobie zobaczyć do tych drzwi tam. Teraz ktoś się trochę... Ej, nie chodźcie chłopaki, zobaczymy sobie tutaj. Ale porozpierdalane wszystko tam jest, nie? Zobacz. Cicho, cicho, cicho. Te. Ja nie wiem, czy nie pójdziemy tu, aż tutaj. Ej, masz telefon, Filip, tutaj ze sobą?
Tak, mam.
To daj, zastosujemy go jako latarkę. Dobra. Nie. Ale nie wiemy tego, bo jest ciemno jak w dupie.
No dobra.
Dobra, to chodź.
No.
Dobra, czekaj.
To trochę słaba jest, ale dobra, w sumie dobra.
Czekaj. Ale to chuj, chodźcie. Kurwa, tu jest ciemno jak w dupie. Ja się boję fest.
Dawaj tu.
Ej, ale chłopie, tu jest ciemno jak w dupie. Ja nie wiem, co tam jest.
Chodź. Chodź.
Ej, ja się trochę cykam.
Nie no, chodź.
Dobra, to idź pierwszy.
Czekaj, daj latarkę. Co? Zwrotna. Ty, taka zwrotna. Bierzemy to. Bierzemy to.
Z czego?
Zwrotna.
Nie wiem.
To.
Idziemy dalej, czy nie?
Bierzemy to. Zwrotna. Nie no, w sumie nie.
Ej, a idziemy dalej, czy nie? Ogólnie, czy coś tu ogólnie jest?
Nie, ale to jest... Ej, nie, świeć, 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 bo tu będzie... Bo tu może być dziura jakaś czy coś.
No to tak wygląda jak nie wiem.
Ej, no nie wiem, te piwnice są trochę niebezpieczne. Ej, Filip, idziemy zobaczyć tam?
Idziemy tam, tam jest bezpiecznie, na pewno. To wygląda jak psychiatryk jakiś.
A nie jak hotel. Znaczy no u góry wygląda jak hotel, ale ogólnie to jest... Piwnica to wygląda jak psychiatryk, nie?
No.
Kurw! Tego pomieszczenia, powiem, czy się da wejść, to nie wiem. Ej, ale szczerze powiem, ja mogę eksplorować budynki, ale ja nie lubię, jak nie mam latarki i wchodzę do piwnicy, w której jest ciemno jak w dupie, nie?
Tam, idziemy. To jest stolik cały jakiś.
Ej, czekaj. Nie, tam nic nie ma.
Tam,
Nie, wychodzimy.
idziemy do stamtąd. Tam gdzieś.
Wejdziemy przy okazji sobie na dach.
Po co na dach w ogóle?
Bo idzie wejść.
No i po co mi to potrzebne?
A co w tych drzwiach jest? Zobaczymy, co jest w tych...
To jest jest. Dobra, już.
O kuźwa. Te to wygląda... Te to wygląda jak no, jakiś piec czy jakiś grzejnik.
No. Miotła. <laughs> Miotła że joga.
Ej, a idziemy zobaczyć tam czy nie? Tam. Czy tam jest... Czy tam ma...
Chodź, na chwilę, na chwilę, chodź.
Chodź.
Patrz, co tu jest.
<laughs> Nie wiem, słuchajcie, ja mam bardzo dziwnego kolegę, widzowie.
Pa to. Chodź. Dzisiaj zaprezentuję wam miotłę Żyjoka. Dobra, a bez żartów idziemy dalej.
No, idziemy do środka, wybieramy się po raz kolejny. Okej. Nagrywam i tyle. Słyszycie, jak echo się odbija.
Nie no, to jest fajne.
Fest. No tutaj pracownik z piekarni, jak ponoć mówił, że miał, majster mówił, że miał wesele.
Tak?
Był tutaj na weselu kiedyś.
O, fajne. Jak się zesrał, chłop.
Ja jakieś dźwięki słyszałem.
To są tartaki. To są tartaki.
Ja Tu pewnie jest kuchnia. O tam idziemy zobaczyć później do tych drzwi, czy nie? Nie, widzę, że zobaczcie, tam pilnuje kolega.
Brygada ruchowa, tak.
Co?
Brygada ruchowa.
Brygada ruchu. Ty, ale tu jest dopiero ciemno w dupie. Cześć. Lampa, zostaw to. Chodźmy tam zobaczyć. Tu jest, jak widzicie, te... Ej, ale chłopie, zobacz. To nie było takie porozpierdzielane jak... No. Widzowie, robimy teraz coś na wielką odpowiedzialność. Schodzimy na dół do piwnicy. Ale czekaj, czekaj, spokojnie, czekaj. Chodź, chodź, chodź. Ja tam nie idę, się trochę cykam. Widzę dobrze, że...
Jakieś napisy.
Ej, najpierw chodźmy tu. Na chwilę, ale zaraz tam idziemy. Ej, widzowie, słuchajcie. Widzę, że krzesełko.
Ej.
Aha. Dobra, to my przechodzimy do dalszej części naszego exploringu. Ej, idziemy tam, bo się trochę cykam.
Będziemy tam.
Weź załącz latarkę, bo nie wiem, czy tam jest woda, czy coś, bo widzę.
Czekaj, nie rób, nie rób.
Patrzcie. Cholera, przycisk nie działa.
Chodź, gorąco, raczej tam jest woda, nie wiem, czy tam ten.
Coś mi się tu
Chodź. Jakoś przejdziemy.
Nie, to nie jest dobry pomysł, Filip.
Chodź.
Ej, nagrywaj mi tutaj pod nogi, a nie.
Chodź, da się przejść. Nie musisz w boku. Chodź tu. Chodź tu.
To chyba kible były.
Tak.
Nie, tu jest kibel, a nie, to tutaj było. Gdzie? Nikogo nie ma. Ej, nie, jada. Te czekaj, my zrobili kółko.
Nie, to coś.
Ej, nie, chodź.
To woda jest.
Dawaj tu.
Taki sens. Ja baksana.
Ej, my kółko zrobili, chłopie.
No wiem.
Nie, my przechodzimy do górnej części. Dobra, to my wracamy do eksploracji, ale nie schodzimy już na dół.
No chodź.
Te, ale imprezy tu musiały być.
Tam jest coś, nie?
Tam jest góra.
Jest przejście. Ale dobra, tam już eksplorowaliśmy.
No to nie. Na balkony.
Już na tym balkonie chyba byliśmy. Ja już byłem na tym balkonie.
To ja. Dobra, idziemy.
Powiem wam, bardzo fajne miejsce. Ale niestety zostało opuszczone dawno temu. Teraz wam pokażę z perspektywy, jakie było robione zdjęcie. Patrzcie. Kiedyś wygląda teraz tak, a wyświetlam wam zdjęcie, jak wyglądało poprzednio. Zobaczcie. Teraz wybieramy się na samą górę. Naszym celem jest dzisiaj wyjście na dach.
No ja? Dziwnie to wygląda, pa.
Typa, jak tutaj jeszcze byłem, nie?
No.
To chłopie tu wisiał kwiaty leżą, wiszące.
A tu później tam chodzimy. No nie, w sumie tutaj nic nie ma.
Chłopie, tu jest wywalona szyba. Pa, tu też. Jak wchodzimy dzisiaj na dach tego budynku? Czy nie? Na zdrowie.
Nie, po co?
Na zdrowie.
Dzięki.
Filip, popatrz tu. Ła! Aha!
Chodź.
Czekaj. I tak się prezentuje widok. Jakby pewnie tu nie było tego lasu, to by pewnie było fajnie, nie?
No, fajnie.
Czy no nie, bez lasu nie jest fajnie. Czekaj sobie. <laughs> Ej.
Niosha, niolas.
Nie odcham, nie.
Tarantula. Kaczka. Kaczka. Patrz to.
<laughs> Fu, kuźwa.
XD.
Pa, ale tutaj, zobacz.
Among Us.
Coś tu Among Us.
Jebać.
Ej, patrzcie, coś wam pokażę. <laughs> Nie wiem, to takie typa kontakt. Nie, ciekawe, czy on w ogóle działa. Dobra, my może przejdziemy.
Miotła.
To jest urwana, hopie.
Kolejna.
Tepa. Tam coś na górze chyba jest. Pa!
Jaki?
Jeszcze rozjebana ta. Ej! Co to jebło? Się pytam. Co to jebło? Ej. Czekaj. Ty wchodź tu na górę.
Nie.
Ja się festykam. Co to chłopie było? Te. Kurwa. Ej chłopie. Ja nie podejrzewam, że budynek może być nawiedzony. Te, ale chłopie. Te, a spodziewasz się, że chociaż ten budynek jest nawiedzony czy coś? Ej nie, bo ja się nie spodziewam, ja się serio nie spodziewałem, że... Ej, to jak zejdziemy stąd, chłopie? Utknęliśmy tu. Boję się, że on będzie, że nie wiem czy...
Coś.
Co?
Weź coś, kurwa, i idziemy.
Trzymaj na chwilę. O, słuchajcie widzowie, jestem trochę pod wrażeniem, bo słuchajcie,
Cicho, ale... Cicho.
jak jestem na urbexie, to słuchajcie, pierwszy raz się spotykam z czymś takim, że normalnie drzwi napierdzielają. Bo raczej
No cicho, cicho.
jakby to ten ktoś lub coś może walić w te drzwi.
Cicho. Ej, Kuba.
Słyszałeś to? Co to kurwa miało być?
Pierdolę to.
Ej, Kuba!
Cicho!
Sprawdziłbyś, czy ktoś tam jest? No w ogóle, że ktoś tu jest w hotelu, bo napierdalają strasznie drzwi. Jak żeśmy weszli, to drzwi za nami pierdolły. No serio, drzwi walnęły za nami, teraz coś skrzypi. Tam wiatr. Jak byliśmy, to te... Jakby był wiatr, to by cały czas te drzwi napierdzielały.
Ej! Chodź.
No nie.
Weź to. Weź to, na wszelki wypadek weź. I idziemy. Ale powoli. Idź, idź. Cicho. Idź trochę szybciej. Cicho, cicho.
Stój, czekaj.
Chodź. Idziemy tam.
Co?
Idziemy tam.
Co ty, że to zapierdala? Nie, stój, stój, stój.
Chłopie, ja stąd idę. Gdzie jest?
Nie, widzowie. Jak tu wcześniej byłem, to sobie się takie małe rzeczy nie odpierdzielały. Jak te. Jesteśmy to... Nie wiem, opuszczamy budynek czy nie?
Co?
Opuszczamy budynek czy nie?
<laughs>
Jeszcze w sumie trochę pozwiedzał.
No, powiedz coś widzom.
Widzowie, słuchajcie, wcześniej jak tutaj byłem, to te drzwi tak nie napierdzielały.
Chyba nakryliśmy ducha jakiegoś.
Ja za ducha.
<laughs> Albo jakiegoś szczura. <laughs> Dobra, nie cykaj się.
Tak, spróbuję zrobić trochę hałasu.
Teraz już jesteśmy blisko, więc...
Ej, czekaj, robimy hałasu?
Nie.
Patrz, szybę wybiję.
Chłopie, nie.
Nie wiem, dobra.
Słuchajcie widzowie, my już będziemy się z wami żegnać, bo posłuchajcie, trochę creepy się zadziało.
Tak jest. No.
Nie wiem, czy to wiatr, czy po prostu zjawisko nadprzyrodzone, jak to inaczej nazwać, albo po prostu jakiś ten,
<laughs> Albo jakieś dziady. Jakiś szczur.
albo jakieś menele. Bo posłuchajcie, bo to fest. Jak żeśmy weszli na górę, to serio pieprzył za nami drzwiami, zresztą to widać na nagraniu.
Nie, ale myślę, że to wiatr był.
No, ja też myślę, taką nadzieję mam. Ale posłuchajcie, my mamy jeszcze do was na koniec coś do wrzucenia i słuchajcie, chcę wam podziękować
Spalę tą budę za niedługo. <laughs>
i chcieliśmy wam podziękować za oglądanie, a poza tym to jest wandalizm.
Wiem, żartowałem ja tak.
Dobra, to dziękuję za oglądanie, łapa w górę, wpadajcie na kanał Kuba P10 i my się żegnamy z wami, to trzymajcie się, siemano.
O, mamy to. Siema.